Witajcie. Tematem dzisiejszego odcinka jest prezentacja regeneracji lemiesza przedniej łyżki. Lemiesz się wytarł. Miałem kupować nowy, ale wiecie, na magazynie jest tej stali w bród, różnych tam rzeczy. Po co mam pieniądze wydawać na próżno? Przeszedłem się po magazynie, po schowkach, znalazłem materiał. Płaskownik 20 na 8, czyli 20 mm na 80 mm, czyli 8 cm. Dospawałem do tego, co było i mamy po regeneracji. Tu on jest zaspawany. O. Oryginalny lemierz, tam patrzyłem, to 500 zł plus wysyłka 120, no to 620 zł sam lemierz, no i wiadomo, trzeba to wyciąć, spawać drugi. Nam to zajęło dzień czasu. Spawanie, kilka zdjęć wam tam wrzucę. Ja się zabieram za robotę, bo lecimy z tą melioracją ciężką. A zobaczcie, jak tu się tylko wjeżdża i od razu jest glajcha, tak? O, tu wyjeżdżałem poprzedniego dnia, co tu byłem. No to oczywiście usiadłem już w tamtym miejscu, tu jest to samo, tak? Wszędzie jest to samo. Armagedon. I widzimy się w kolejnych odcinkach już z melioracji. Na razie, cześć.